Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Zdrapkomisi. Słuchajcie, kochani, dzisiaj mam 10 zdrapek po 2 złote. Taka mini rywalizacja, ale pani mi podawała zdrapeczki. Mam kasę wpada, mam kocham zimę, mam deszczyk pieniędzy, mam królewską grę, mam szybkie 50, mam worek pieniędzy, mam pensyjkę, kota czarnego, siódemeczkę i laki. Numerki będę mówiła, kochani, jak będę drapała. Zaczynamy od kasy wpada, to jest numer 12. Pliku bądź sejfu szukamy. 20 zł wkład w odcinek, winogrono, arbuz, pomarańcza, pierścionek, ananas, winogrono, dzwonek, podkowa, jabłko i serducho. Czyli miło było, ale się spustoczyło. LH. Teraz mamy Kocham zimę, 35 zdrapka. Oj, tu się ponaklejało brokatu. 35 zdrapka z Kocham zimę. Mamy 31, 34. A jest 35, 17, 28, 32, 33, no i 18 pustak. Pusto, pusto, pusto. Deszczyk. 42 zdrapka. Tu pliku i parasola. A mamy balony, cytryna, palemka, ananas, prezent, róża, koniczyna, tofi, awokado i plecak. Nic. Szukamy diamentów królewskiej grze z numerem 42. A mamy perłę, bransoletę, perłę, worek, naszyjnik, tron i naszyjnik. Więc tu jest pusto. Szybkie 50. 43 numer. Tu jest diament. Mam 50, czwórkę, 50 tysięcy, 2 złote. O, kodzik się zdrapał. 50, setunię, stóweczkę, 500, 50 tysięcy i stówę, czyli pustak.
Teraz mamy worek pieniędzy, same pustaki dzisiaj zgarnęłam. 84. Może i tak być. Zegarek, portfel, klucz, korona, pierścień, bank i diament. I jest pustak. No to co? Będą same pustaki, ale i tak musi być. I takie drapingi muszą być. AS. Pensyjka 85. Szukamy wygrywających. 25 i trójki. I jest napis pensja. 23, 30, 27, 1 i 22. Czyli pensja poszła w ślady wszystkich innych zdrapek dzisiaj. Może kocur, może kocur, może kocur. A już to nie to drapie, już nie wiem co wydrapałam. Oj, oj, oj. Coś poszło nie tak. 44 i 24. 39, 22, 28, 13, 27, 19, 38 i 30. No niestety. I dwie ostatnie. Super, 7. 93 numerek. Mamy szóstkę, ósemkę, piątkę, trójkę, czwórkę, dwójkę i dziewiątkę. Czyli wszystko trzyma formę. Dzisiaj lottową i laki. 95. W bonusie kwiat. A tu później wygrywający. Zobaczymy, czy siódemkę nam dali. Pewnie nie. Trzynastka pewnie będzie do wygrywania. Zobaczymy. 25. Nie posiadamy takiej. I 15 też nie posiadamy. Słuchajcie. Szybko było, miło było, się skończyło, spustoczyło. I tyle, kochani. Łapeczki, subiki, miłe komentarze, jak zawsze mile widziane, a ja się z Wami żegnam. Dzisiaj na pusto. Do zobaczenia, do kolejnego. Pa!